Cześć wszystkim, witam Was w nowym filmie. Kto rozpoznaje moją starą scenerię? Tęskniliście? Bo ja bardzo. Robimy ogromny przegląd Bershka, Pull&Bear, Stradivarius. Walka sklepów na swetry i kurtki.
Thinking of you, thinking of you, thinking of.
Pod ostatnim przeglądem kurtek i swetrów z H&M-u prosiliście, żebym zrobiła właśnie przegląd Stradivariusa i Pull&Bear. Stwierdziłam, że połączę to jeszcze z Bershką i zrobimy trochę taką właśnie walkę sklepów. I nie skupiajmy uwagi na tym, że mój podkład jest źle dobrany, ponieważ Oliwia nie potrafi dobierać sobie sama koloru podkładu, więc pomińmy ten fakt. Stwierdziłam, że najlepiej będzie, jeżeli w każdym sklepie będę kupować po 3 swetry i 3 kurtki, także wybierałam te, które najbardziej przyciągały moją uwagę, nie były takie same jak na przykład te z H&M-u, żeby to nie były takie basicowe swetry. Powiem Wam zaraz, co się powtarza w każdej z tych sieciówek. Zaczynam przymierzać, w trakcie będę Wam wszystko mówić. Wszystko jak zawsze kupowałam w rozmiarze S, jeżeli będzie inny rozmiar, to się o tym dowiecie. Pierwsza propozycja to sweter za stóweczkę, którym nie czuję się zbyt dobrze. Skład nie, ale jakby, błagam, nie oczekujmy po sieciówkach, że będą to dobre składy, chyba że chcemy płacić kilkaset złotych za swetry, to okej, wtedy tak. Jeżeli chodzi o to, jak ten sweter wygląda, to na wieszaku wyglądał zdecydowanie lepiej. Ten golf jest ogromny. Jeżeli ktoś się czuje dobrze w takich golfach, to spoko. Ja na przykład jestem tym typem osób, że mówię stanowcze nie. Ten golf naprawdę mega przystaje tutaj do szyi. Oprócz tego mam wrażenie, że takie proporcje gdzieś się tutaj gubią, bo tutaj ten sweterek jest dosyć taki cienki, tak sobie tutaj zwisa ładnie, a ten golf jest taki duży i taki gruby. Ja jestem szczerze mówiąc na nie. Daję temu swetrowi takie 5, bo nie podoba... 5, <laughs> bo nie podoba mi się też jego krój, jakoś tak dziwnie się tutaj rozchodzi i nie wiem, nie czuję tego swetra. Na wieszaku wyglądał zdecydowanie lepiej, że będzie miał taki troszkę bardziej oversize'owy krój, nie zdecydowałabym się na niego. Zanim przymierzę kolejny sweter, to powiem, że w każdej z tych sieciówek, w której byłam, są takie basicowe sweterki typu obcisłe, z golfikiem, w różnych kolorach. Naprawdę są w każdej z nich. Szczerze mówiąc, omijałam też kardigany, żeby nie brać, wiecie, takich krótkich kardiganów, bo to jest też wszędzie i to znajdziecie naprawdę wszędzie. Brałam jakieś takie ciekawsze, jeżeli były. Kolejna propozycja, troszkę droższa, mamy taki większy sweter z dużym golfem i powiem Wam, że w tym sweterku czuję się naprawdę dobrze. Jest on delikatnie drapiący i on ma taki śmieszny materiał, bo tutaj widzę takie pojedyncze białe nitki, tak jakby On jest tak szyty, ale ogólnie sweterek mi się podoba. Wydaje mi się, że po praniu nie powinien się skulkować. On mi się już kojarzy trochę ze świętami, on mi się kojarzy z takim po prostu byciem cozy i ten golf podoba mi się, ponieważ on nie przystaje mi do szyi. To jest taki luźniejszy golf i ja się czuję w tym sweterku bardzo cozy, także tą propozycję polecam. Dostanie ode mnie ósemeczkę, bo uważam, że wygląda naprawdę fajnie i jest dosyć cienki, ale będzie grzał. To miała być ta ciekawsza wersja cardiganu, ale coś nie wyszło. <laughs> Wzięłam ten cardigan, bo on właśnie tutaj ma takie zwężenie i tutaj jest taki obcisły, ale wygląda to mega dziwnie, serio. Ten sweter wyglądał również jakby ciekawiej na wieszaku. Jest on też drogi, bo kosztuje tyle samo co ten czerwony, no nie wiem, wolałabym ten czerwony. Włożyłam go do spodni, żeby zobaczyć, jak będzie wyglądał. W ogóle mam wrażenie, że te spodnie wyglądają jakoś koślawo, no ale nieważne. Wygląda gorzej, więc nie, <laughs> wciąż jestem na nie. Materiał wydaje się przyjemny i tutaj on jest fajnie obcisły, tylko że ja nie kumam tego, dlaczego on jest tutaj obcisły. Wydawało mi się, że on może wyglądać fajnie, ale nie wygląda. Jakby ładne ma to plecienie i widać, że jest tak dość starannie wykonany, ale wygląda mega dziwnie. Dostaje ode mnie 3. Jak zobaczyłam ten płaszczyk, to wiedziałam, że go wezmę, żeby Wam pokazać, bo ja na przykład bardzo lubię tego typu płaszcze i z doświadczenia wiem, że są ciepłe, aczkolwiek powiem szczerze, jak zaczynałam ten haul i zrobiłam całe te zakupy, to wydawało mi się, że Bershka totalnie wygra z innymi sklepami, ale jak do tej pory, oprócz tego, że Bershka moim zdaniem miała najciekawsze propozycje w ofercie, takie inne, nie same basiki, to nie radzi sobie z tym. Ten płaszcz niby wygląda spoko, ale no jakby mam wrażenie, że on nie będzie zbyt grzał. Wygląda on całkiem dobrze. Tutaj ta góra mi się podoba, że tutaj tego materiału jest tak dużo i to trochę poszerza barki, także fajnie. Mam na sobie rozmiar S, a rękawy są krótkie i są za krótkie. Wiem, że ja jestem wysoka, bo mam 172 cm wzrostu, ale do tej pory nie miałam takich problemów i wydaje mi się, że jeżeli chodzi o takie płaszcze już jesienno-zimowe, to ważne jest, żeby te rękawy były dłuższe, bo po prostu jest nam cieplej. Więc nie, jestem tutaj, <laughs> kurczę, szczerze na nie. Jeszcze za taką cenę, bo kosztuje 300 zł. Nie zdecydowałabym się na niego, także no nie polecam. Ta kurtka dostanie 4. Ja jeszcze ten płaszczyk zapięłam i kurczę, coś jest tutaj nie tak, bo wystarczy, że wkładam ręce do kieszeni, on się tutaj jakoś dziwnie odgina. Wydaje mi się, że dziewczyny z większym biustem będą mieć jeszcze większy problem, jeżeli o to chodzi, także nie, kurczę, nie polecam tego modelu, a modele tego typu były we wszystkich trzech sieciówkach, także jeżeli chcecie coś takiego, to przejdźcie się, będzie na pewno.
Zdecydowałam się, aby wziąć płaszcz, ponieważ przyciągnął mnie kolorem, tym wzorem. Mam tutaj takie fajne, chłodne odcienie i wpada delikatnie w fioletowy, ale myślę, że z jeansami zgrywa się ładnie i będzie się zgrywać też z innymi kolorami. Ja bardzo na to patrzę, dlatego bardzo rzadko kupuję ubrania w odcieniu baby blue, bo zawsze mi się gryzą z jeansem. Jeżeli chodzi o ten płaszczyk, powiem Wam, że jestem bardzo pozytywnie zaskoczona, ponieważ nie spodziewałam się, że ten krój będzie tak ładny. Wygląda naprawdę ślicznie, podoba mi się jego długość, ma też rozcięcie z tyłu, które po zakupie wystarczy sobie tam przeciąć. Mamy kieszenie, które wyglądają fajnie, są takie boczne, a nie takie z przodu, których nie lubię. Oprócz tego mamy tutaj zapięcie na jeden guzik i moim zdaniem ten płaszczyk prezentuje się naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Oprócz tego, nieskromnie powiem, wydaje mi się, że dobrze jest mi w tym płaszczu i że pasuje on do mojej urody, także blondynki z delikatną urodą polecam sobie go zobaczyć. Jest naprawdę bardzo twarzowy i uważam, że to jest najlepsza rzecz z Bershki jak do tej pory. Kolejna propozycja, którą mam w rozmiarze M, wydała mi się ciekawa przez to, że nie jest taka klasyczna puchowa kurtka, tylko jest pikowana i do tego taka skórzana. Ja bardzo lubię pikowanie, ponieważ to jest takie troszkę bardziej eleganckie, mam wrażenie. Czy ta kurtka mnie zachwyca? Nie. Wolałabym, jakby tego puchu było więcej, jakby ona była taka obszerniejsza, bo teraz wydaje mi się, że ona jest taka zbyt obcisła. Całkiem spoko wygląda to, że to jest takie duże, wysokie, kołnierz w sensie, bo jeśli go zapniemy, to będzie nam troszkę cieplej w szyję. Natomiast krój tej kurtki mnie nie powala, szczególnie, że mam rozmiar M na sobie. Wydawało mi się, że ona będzie taka fajniejsza, taka bardziej właśnie cozy, taka większa. Średniawka jak dla mnie. Kurteczka dostanie ode mnie 6. I oczywiście zapomniałam ocenić tamtego płaszcza, więc tamten płaszcz dostanie 9. Ten sweterek wzięłam, aby pokazać Wam, że jest, ponieważ pamiętam, że w tamtym sezonie taki sweterek z Zary podbił po prostu Instagrama, Pinteresta, Boże, tyle osób w nim chodziło, serio, pamiętam, ja akurat takiego nie miałam, bo ja tego trendu do końca nie rozumiem, wiem, że to jest taka moda lat 2000, nie do końca mój styl, ale chciałam Wam pokazać, że jest, tyle, że uważam, że za taką cenę nie jest on warty kupowania, ale może ja to mówię przez pryzmat tego, że on mi się średnio podoba. Mam na sobie rozmiar S, mam wrażenie, że on mógłby lepiej leżeć, ponieważ tutaj no nie opina mnie tak fajnie jak powinien, bo wolałabym, żeby on był już taki obcisły, ale ogólnie wygląda dobrze, był też drugi kolor, także jeżeli jesteście zainteresowani, to sobie sprawdźcie. Te rękawy są miłe i są fajnie przylegające, materiał jest ogólnie spoko w dotyku, tylko że tutaj mnie denerwuje, że on mi nie przylega bardziej, może jakbym wzięła XS-kę, aczkolwiek nie sądzę, no ale jest. Ode mnie dostaje taką siódemkę. Siódemkę.
Następna propozycja to taki kożuszek i tutaj od razu Wam powiem, że w Stradivariusie było ich mnóstwo do wyboru. Nie dość, że różne kolory, to jeszcze różne długości, bo były też takie bardziej cropped. Ja wzięłam taką prostszą, czarną wersję. Powiem Wam, że ja bardzo lubię takie kożuszki, tyle że ja zapominam, ile kurtki kosztują w sieciówkach, bo ja raczej kurtki kupuję w lumpach. Powiem szczerze, że ten kożuszek wygląda twarzowo, wygląda dobrze, tylko dla mnie troszkę za krótki rękaw, mógłby być dłuższy, no ale to też pewnie zależy od mojego wzrostu. Zapewne zdecydowałabym się na rozmiar M albo L, żeby był bardziej oversize'owy, aczkolwiek sam w sobie mi się podoba. To futerko tutaj jest mega, mega miłe i ogólnie wygląda no moim zdaniem fajnie. Dużo osób takie kożuszki nosi jednak zapięte. Coś mi tutaj nie chce się położyć, ale nie no, on wygląda ładnie, tylko moim zdaniem trochę size up. On dostanie ode mnie ocenkę 8. No bo co, no spoko, taki klasyczny. Dobra, ten cardigan mnie mega zainteresował ze względu na to, że ja jestem fanką miękkich materiałów. Pomimo tego, że swetry z sieciówek są słabej jakości pod kątem składu, to moim zdaniem trzeba wiedzieć, co kupować. Kupiłam sobie taki mega mięciutki sweter w Zarze i wystarczyło jedno pranie i on wyglądał dramatycznie, serio. On już stracił cały ten urok, który miał na początku, także moim zdaniem warto jakby wiedzieć, co wybierać w tych sieciówkach, żeby to po praniu wyglądało dalej dobrze. Moim zdaniem z tym swetrem nie powinno się nic stać. On ma mega śmieszny materiał, ale ja uwielbiam w okresie jesienno-zimowym ubierać to, co nie jest zimne, w sensie taki materiał, który nie jest zimny, jeżeli wiecie, o co mi chodzi. Ten na pewno nie będzie. On mi się kojarzy, nie wiem, z kocem? Myślę, że no z kocem. To jest taki materiał jak koc normalnie. Ten sweterek jest śliczny, oprócz tego, że krój mi się podoba, wygląda tak właśnie też cozy, jest tak miękki, że ja się zastanawiam, czy go sobie nie zostawię, serio. Były różne kolory do wyboru, to też spoko. Jak jest zapięty, to również mi się podoba, bo mamy tutaj tak troszkę oversize'owy look, także bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Zastanawiam się, czy nie pójdę po jakiś taki bardziej stonowany kolor, po właśnie ten model. Chociaż uważam, że ten liliowy tak fajnie rozświetla i dodaje trochę światła w tej smutnej, szarej pogodzie. Sweterek dostanie ode mnie dyszkę, bo naprawdę mega, mega do mnie przemówił. Kolejny sweter, który zauroczył mnie tym wzorem tych rombów, pięknym kolorem i powiem Wam, że nie zawiodłam się po ubraniu go. Jestem w szoku, bo wydawało mi się, że Bershka totalnie tutaj zmiażdży, a jak na razie dla mnie totalnie wygrywa Stradivarius. Ten sweterek również mi się mega podoba, cenowo też jest bardziej przystępny. Ciekawy jest ten dekolt i bardzo fajne te jasne wykończenia.
Kozak! Jeżeli szukacie krótkiego sweterka bez golfa, takiego troszkę prostszego z fajnym wzorem, jak najbardziej, mega mi się podoba, tylko skład ma słaby. Ale za sam wygląd dostanie ode mnie 9. I nie no, kurde, powiem wam, że ten krój jest ekstra. Patrzcie, jaki on jest boxy. Mega mi się podoba. Wow! <laughs> Wow! Nie wiem, czy jestem bardziej zakochana w tym kolorze, czy w tym kroju i tym, jak wygląda ta kurtka. To wygląda super, moim zdaniem. Serio. 100% poliestru niestety. 249 zł. Nawet, oj, nie no, to jest dosyć dużo niestety. Ale kurde, Stradivarius, gratuluję, bo kiedyś byłeś moim najmniej ulubionym sklepem z tych wszystkich trzech, a teraz serio, jakby rozwalasz system. <laughs> Nie no, bez kitu, wiecie, co mi się najbardziej podoba? Kroje. Kroje tych ubrań, bo oni jako jedyni mają takie fajniejsze, takie większe, oversize'owe, bardziej boxy kroje. No moim zdaniem ta kurtka wygląda po prostu super. W porównaniu do tego płaszcza futerkowego z Bershki. Wygląda ekstra i ten materiał jest taki fajny, w sensie on mega fajnie i tak oldschoolowo wygląda. No normalnie jakbym miała takie futro i wiecie, bym sobie szła na jakimś teledysku. Moim zdaniem super, serio. Kurteczka dostanie ode mnie... Ej, nie no, musi dostać dychę. Serio, ja mam na sobie rozmiar S, a to wygląda tak fajnie. Naprawdę, Oliwia, nie zostawiasz sobie tego, proszę. Byłam trochę zła na cenę tego swetra, bo ten materiał jest bardzo cieniutki, ale powiem Wam, że on się tak fajnie leje. On jest taki lejący i wygląda bardzo fajnie, bardzo twarzowo, bardzo ładny kolor. Fajny jest ten wzór i ten krój znowu krojem rozwalili po prostu. Ten sweterek wygląda super i pomimo tego, że to jest niby basicowy cardigan, to nie jest. Wygląda naprawdę świetnie i pomimo tego, że oczywiście składy są słabe, to Stradivarius nice! Serio, wygrał pod kątem tych wszystkich ciuszków. Ten sweterek dostanie ode mnie ocenkę 9. Serio, on dostanie ode mnie 9. Mi te rzeczy się tak podobają, ja nie wiem, o co chodzi. Dajcie mi znać, czy to ja już powariowałam, czy Wam też się podobają, ale no moim zdaniem Stradivarius totalnie rozwala krojem tych ciuchów. To było wszystko ze Stradivariusa i może zauważyliście, że były dwie kurtki, cztery swetry, ponieważ nie znalazłam już żadnej ciekawej propozycji okrycia wierzchniego, natomiast swetry mnie troszkę bardziej porwały. Teraz przechodzimy do Pull&Beara, który od razu Wam powiem, moim zdaniem był najsłabszy, ale zobaczymy, jak te ciuchy będą wyglądać. W Pull&Bear było dużo różnych takich koszul, troszkę grubszych, były też takie troszkę cieńsze, ale jakby takie ala flanelowe. Było ich tam sporo do wyboru. Ja zdecydowałam się na to, bo wydawało mi się, że to jest taka jedna z tych cieplejszych propozycji. Cena dosyć spora, aczkolwiek kurczę, na wieszaku wyglądała gorzej niż na mnie. <laughs> Wydawało mi się, że będę raczej na nie, bo tak nie do końca byłam przekonana co do tych kolorów i tak wzięłam ją na spróbowanie, ale uważam, że krojem tutaj też bardzo fajnie nadrabia.
I te kolory wydaje mi się, że są mega twarzowe. Nie wiem, o co chodzi, może <laughs> ja już za długo nagrywam, nie wiem. Ale serio, wydaje mi się, że ta koszula jest spoko. Ja bym się na nią nie zdecydowała, bo mam już różne takie koszule w swojej kolekcji, ale jeżeli ktoś poszukuje, to może warto zerknąć właśnie na tą opcję. Ona dostanie ode mnie zadziwiająco 7, bo wciąż nie jestem fanką tych kieszeni, które są zrobione, jakby były przodem, a są tutaj boczkiem i jakby po co? Ktoś to zepsuł, dlatego jest 7. Być może niektórzy pamiętają, jak razem z Oliwką Bugałą pokazywałyśmy Wam swetry i tam pokazywałam Wam dokładnie taki podobny sweter z Mango, który był w cenie 200 zł i miał tutaj dekolt w serek. Powiem szczerze, że ten odpowiednik za 139 zł podoba mi się znacznie bardziej. Mimo tego, że oba swetry mają słabe składy, ten zdecydowanie bardziej do mnie przemawia, chociaż tutaj kurczę troszkę te czarne rąby się obierają tymi jasnymi włoskami i na odwrót, ale moim zdaniem to aż tak nie przeszkadza. Fajny jest ten dekolt, że on właśnie nie jest w serek, tylko jest tutaj i kurde, ten sweter naprawdę mi się mega podoba. Uważam, że jest taki classy i taki trochę bardziej taki kobiecy, elegancki, takie mam wrażenie. Także tutaj ode mnie będzie ocenka 7, jedynie za to, że ma bardzo cienki materiał i to jest cienki sweter, także nie liczcie tutaj na jakieś mega ciepełko. Niby taka prosta propozycja, ale wiecie co? On mnie skusił przez to, że wydawało mi się, że on tutaj będzie miał właśnie fajny boks i krój i że on jest troszkę dłuższy niż te wszystkie cropped cardigany, ale nie za długi, ponieważ ja jednak lubię ten klimat ubrań takich troszkę cropped i ten właśnie taki jest. Wygląda naprawdę bardzo dobrze na ciele, ale ma cienki materiał i również nie będzie jakoś zbytnio grzał, aczkolwiek i tak przemawia do mnie bardzo właśnie swoim tym krojem, bo wygląda bardzo, bardzo ładnie moim zdaniem. I ten szary też jest fajny, jest taki troszkę zgaszony i też twarzowy, powiem to znowu. Trzecia rzecz z Pull&Bear i trzecia rzecz mi się podoba znacznie bardziej niż myślałam. What's going on? Ten sweterek dostaje ósemeczkę. Następny kożuszek, tylko że tym razem w takiej brązowej wersji i ten podoba mi się bardziej pod kątem kroju, ponieważ widzicie, ma dłuższe rękawy, jest troszkę szerszy i taki po prostu wygodniejszy, aczkolwiek ten z Stradivariusa był grubszy, ten jest troszkę cieńszy, ale to futerko ma tak samo miękkie. Zapięty też wygląda ok, ale przy tym modelu też zdecydowałabym się chyba na większy rozmiar, chociaż nie wiem, czy te rękawy by już nie były za długie i nie byłby troszkę tutaj za szeroki, ale jak się zapięłam, to on mnie tutaj dosyć mocno opina, także sprawdźcie sobie to, bo to nie jest zbytnio <laughs> komfortowe, aczkolwiek sam w sobie kożuszek mi się podoba i dostanie ode mnie ocenkę 8, bo wygląda kurczę dobrze, no. Wiecie co, to aż ciężko uwierzyć, że tylko w jednej rzeczy z tych wszystkich był naturalny materiał i to w 4%.
Tak, serio szok. No ale tutaj wzięłam właśnie ten jeden z basiców, bo tam było parę kolorów do wyboru, bardzo ładnych brązów, ale powiem tak, Pull&Bear najmniej rzeczy mnie zainteresowało ogólnie, ponieważ na tym skończymy. Nie mam już trzeciej kurtki, bo po prostu nie było nic ciekawego, więc po co <laughs> miałam brać? Także Pull&Bear najmniej mnie tutaj zainteresował, aczkolwiek wszystkie rzeczy, które wzięłam, mi się sprawdziły. No ale dobra, oceńmy jeszcze ten sweterek, także no tutaj nie mam zbyt wiele co mówić, wolałabym chyba, jakby był dłuższy. Bardzo fajnie, że ten golf się rozciąga i że to nie jest taki golf, taki chamski, twardy golf, tylko że on jest właśnie fajny, taki elastyczny, także na plus. Jeżeli ktoś potrzebuje takiego basica, polecam, bo wydaje mi się, że ten materiał po praniu, oj, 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 chociaż sorry. Wydaje mi się, że ten materiał po praniu może się skulkować, ale mogę się mylić, ok? Nie jestem ekspertem, ale sam sobie sweterek bardzo fajnie się układa, bardzo fajnie przylega do ciała, także polecam. Ja mam na sobie akurat w tym rozmiar XS i ten sweterek dostanie ode mnie ocenkę 9. No, 9, no bo wygląda ładnie, nie? Moi drodzy, czas podsumować to, co się tutaj dzisiaj stało. Po pierwsze poruszę temat tego, czy coś zostawiam, bo często o to pytacie. Zastanawiam się nad trzema rzeczami, może czterema, nad swetrem ze Stradivariusa, nad kurtką ze Stradivariusa, nad swetrem z Pull&Bear i swetrem w romby również z Pull&Bear. Także Bershka totalnie dzisiaj spadła. Więc wydawało mi się, że Bershka wygra, Stradi będzie drugi, a Pull&Bear będzie trzeci. Wyszło zupełnie na odwrót. <laughs> Wyszło w sumie, może nie zupełnie na odwrót, ale wyszedł pierwszy Stradivarius, drugi Pull&Bear i trzecia Bershka. Także mamy zwycięzcę. Brawo! Stradivarius, brawo! Także to by było na tyle. Mam nadzieję, że film i przegląd Wam się podobał. Bardzo lubię to robić, także tak. Dziękuję serdecznie za oglądanie i widzimy się już w kolejnym filmie.